Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam dla Was pokazać, jak zrobić taką łapkę kuchenną do trzymania gorących rzeczy na drutach. I taką ideę dostałam ostatnio przy gotowaniu. Musiałam podnieść tą przykrywkę, tą pokrywkę musiałam podnieść do góry i ona jest tak gorąca, tak się nagrzewa, że można się naprawdę poparzyć. I ponieważ ja powyrzucałam już chyba z 2 lata, kupiłam takie rękawiczki, one są fajne, ale nie są takie praktyczne takich małych rzeczy, że podnieść, czy garnek złapać gdzieś za jakieś małe uszy w garnku. A więc pomyślałam sobie, że zrobię sobie takie łapki również na drutach i Wam pokażę, jak to idzie. Mam nadzieję, że Wam się przyda w kuchni, jak również możecie to zrobić dla swoich przyjaciół, dla rodziny, nie tylko dla siebie oczywiście, i komuś to sprezentować. Ładnie zapakujemy i komuś możemy to sprezentować. A więc teraz przechodzimy do robótki już. Średnica oczywiście. Ja wzięłam podwójnie, bo by mi było za cienko pierwsze, a po drugie to musi izolować Was od tego ciepła, a więc robię podwójnie i robię teraz na drutach 3,5 ja. Możecie robić na czwórkach, ale ja chcę, że to było ścisłe, tak jak u mnie tu, że to ciepło nie przeszło tak szybciutko. Pierwsze. Drugie robię ściągaczem francuskim, takim prostym, i on jest bardzo ścisły. Jest to bardzo ścisły wzór i bardzo prosty. A więc dla tych z Państwa, którzy zaczynają, dla początkujących, naprawdę proszę zacząć takim wzorem. To będzie najbardziej wygodny, praktyczny wzór i on będzie Wam izolował to ciepło. I to już odmierzyłam, będzie 13 cm. I jak to ma być kwadrat, tutaj też powinno być 13. I teraz Wam pokażę tą górę, a później Wam pokażę jeszcze, jak zakończę, jak ja nabieram te oczka, pokażę Wam. Dla tych zwłaszcza początkujących, którzy jeszcze nie robili. Możecie się również na takiej robótce poduczyć, jak się robi na drutach. Teraz przechodzę do zakończania już tej robótki.
To znaczy wbijam się w dwa oczka, raz, dwa, za nitkę przeciągam jakby tą samą drogą i ściągam to z tego druta, z tego lewego i nakładam to z powrotem. Znowu w te dwa, za nitkę i znowu w te dwa, za nitkę i tą samą drogą ściągamy, mamy już dwa. Znowu z powrotem i następne. I tak robimy już prawie do końca, zostawiając sobie na koniec ze 3-4 oczka. I teraz tak, zostawiłam 3 oczka i te 3 oczka robię dalej, podrabiając 10 cm około, może 8, zobaczymy, robiąc dalej tym samym wzorem i to będzie ta nasza pętelka. To jest ważne, że tą nitkę pierwszą przekładać tu i dopiero ściągamy pierwsze oczko. Wtedy ten brzeg jest taki czyściutki. Proszę zobaczyć, łapka jest zrobiona. Tu jest 8 cm, już zmierzyłam i zakańczamy. Zakańczamy, to znaczy spuszczamy oczka. Wbijamy się w dwa, za nitkę ściągamy, wbijamy się z powrotem i wbijamy się w następne dwa i już mamy. Możemy zostawić kawałeczek nitki tutaj na podszycie. Wyciągamy, zaciskamy i tutaj zaraz ją podszyjemy. I teraz nabieram te 25 oczek. Tak. Trzymam tu i od góry dwoma i dwoma drutami od góry za nitkę. Tutaj, gdzie jest kciuk pod, za i tą samą drogą wracam. I mamy już dwa oczka, dwa druty, ponieważ jak ściągniecie jeden, będzie robótka luźna, dla początkujących będzie lżej robić. I nie zniechęci. Dwa oczka. Raz, dwa, trzy oczka. Raz, dwa, cztery oczka. I tak robimy już do końca. Przekładamy tu nitkę i ściągamy dopiero teraz. Wtedy taki brzeg będzie równiutki jak tutaj.
I robimy już, a więc tak, robimy teraz już prawe oczko. Wbijamy się i za nitkę. Wbijamy się i za nitkę ściągamy. Wbijamy się za nitkę i ściągamy. Wbijamy się za nitkę i ściągamy. Ja pokazuję parę razy dla początkujących, ponieważ w moich ubiegłych filmikach, tych wcześniejszych filmikach nie było tak dokładnie pokazane. Też było ciemno. Teraz się staram robić te filmy, jak jest jasno, żeby było lepiej widać. Tak przerabiam do końca teraz te 25 oczek i też na wysokość 13 cm. Możemy sobie odliczyć również rzędy, jeszcze dla pewności, czy tyle samo rzędów jest. Czyli jeżeli bierzemy robótkę z prawej strony, to jest moja prawa strona, gdzie jest bez nitki, tu jest ta lewa, jak jest nitka z przodu, tu jest prawa, jak jest nitka, jak jest bez nitki, to jest prawa strona. I teraz liczymy sobie rzędy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 i zakończamy. Nie mamy centymetra, a chcemy, żeby było jednakowo. I tak już robimy do końca. Przekładamy i ściągamy dopiero. I robimy znowu te prawe oczka. I tak już robimy tą robótkę, można powiedzieć, do końca. Zaraz teraz pokażę Wam na tej jednej części, jak się wykańcza i wstawiam już do internetu. Możliwe, że będziecie mieli ochotę zrobić coś takiego. I proszę nitkę szukać, żeby była jakiś poliakryl, sztuczna najlepiej, ponieważ musimy często prać takie łapki, to wtedy by Wam się szybciutko zbiegło czy skurczyło. Dlatego starajcie się zrobić z jakiejś sztucznej wełny i z jakiejś ciemniejszej. To wtedy nie musimy już tak za każdym razem na przykład prać. I teraz przechodzimy do podszywania tego uchwytu. To jest prawa strona, a więc to jest prawa strona, tak kładziemy i bierzemy tak tutaj i podszywamy ją z tej strony, żeby tutaj już nie było widać. A więc przykładamy w tym samym miejscu, gdzie zaczęliśmy tą robótkę. I przyczepiamy też tą nitkę drugą, co nam została. Przecież przyczepiamy do tej robótki całej. Obcinamy. Już teraz możemy nawet te dwie końcówki obciąć. Tutaj mamy tą końcówkę. Również proszę ją podszyć po tej lewej stronie.
Z raz, dwa razy przyczepić. Wciskamy w ten tutaj rowek jakby i przyczepiamy ją z raz, dwa, żeby nam nie wyszła po obcięciu. I zaciskamy ostrożnie. Możemy jeszcze raz włożyć i obcinamy. I proszę zobaczyć, to jest ta łapka do garnka. Tak wygląda, jak będzie zawieszona. Na pewno będzie robiła swoją funkcję, będzie zdawała. A więc dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam Was bardzo serdecznie na robótkę moją, również na inne robótki zapraszam. Będę się bardzo cieszyć, jak będą łapki w górę i najbardziej będę się cieszyła, jak będziecie z tego robić. Wtedy dostanę więcej motywacji albo będę Wam coś wymyślać na moim kanale. Dziękuję Wam jeszcze raz i do zobaczenia.